No, siema, siema. O co tu chodzi w tym bałaganie? To Wam zaraz powiem, nad czym pracuję ostatnio. A pracuję nad takim zestawem nic odkrywczego pod tytułem DOMOTICZ, czyli jakaś tam namiastka inteligentnego domu, a właściwie inteligentnych instalacji domowych. No i co? Mamy tu takie składniki, może te, które są niepotrzebne, to odłożę na bok. Mamy tutaj takie składniki tych zabawek pod tytułem Arduino Mega 250, 2560, nie wiem, co te 250 mi chodzi po głowie, które jest spięte z takim oto urządzonkiem, które już się znalazło w obudowie takiej na szynę DIN, a tam w środku jest nic innego jak RASPBERRY Pi 3b+. I co to właściwie robi? No to tak, co to DOMOTICZ i z czym to się je, to proponuję popatrzeć sobie szybciutko w internecie. Generalnie jest to oprogramowanie, które zarządza instalacjami elektrycznymi, na przykład instalacjami elektrycznymi poprzez na przykład taki układ wykonawczy, jakim jest Arduino. Wiadomo, że Arduino nie zapali nam żarówki, ani nie wyłączy gniazdka, ani nie wiem co tam jeszcze innego nie zrobi. Do tego celu potrzebujemy z kolei takie oto ustrojstwo. Czyli tutaj mamy zestaw przekaźników, 8 sztuk, które są sterowane bezpośrednio właśnie z Arduino. To jest taka wersja tradycyjne przekaźniki. Tutaj mamy dużo lepszą konstrukcję półprzewodnikową, tak? Zasada jakby zasada jest taka sama, po prostu przełącza, załącza obwód i dziękujemy bardzo. No dobra, to co? To może byśmy coś odpalili. Co prawda tak, nie będzie mi się teraz za bardzo chciało Was nudzić tym, jak podłączyć Arduino do przekaźników, ale później sobie się zobaczy, że one faktycznie działają, sterują sobie zależnie od wybranej funkcji w panelu Domoticza. No to co, to startujemy. Pierwsze co, to dobrze by było zasilić naszą malinę numer 1, czyli DOMOTICZ. Wystartuje, tam za chwilę widzimy, już się świeci zielona dioda, system startuje.
I tak właściwie no to tam niewiele oprócz tego, że tam się coś świeci, mryga, to możemy zrobić, bo cała rzecz będzie się odbywać na tym komputerze, a mianowicie łączymy się przez PuTTY, przez SSH do naszego Domoticza. Sprawdzimy, czy on wystartował. Logujemy się. Pin. Jakie było hasło? Kto zna hasło? No, słyszycie długie hasło. No dobra, to zobaczmy tak. Zobaczmy, czy nasz DOMOTICZ już wystartował. No i dobra. Widzicie tam coś? Coś tam widzicie. Dobra, no i co teraz z tą instalacją możemy sobie tutaj zrobić? Trochę byłoby słabo tutaj jakimiś przyciskami sterować. Nie wiem, czy się w ogóle by się dało, bo to w ogóle to ja, wiecie, no z Linuxa, wiecie, rozumiecie, to tak trochę słabiutko. Wiem, że tu się świeci na zielono, to jest prawie dobrze. Natomiast jest tutaj jeszcze coś innego, a mianowicie do tego sobie stworzyłem drugiego RASPBERRY Pi, który będzie robił de facto za monitor. I to ustrojstwo jest, proszę ja Was, po mojej prawej stronie. Obróćmy się z kamerą i troszkę może w dół, może w dół. O, to jest w wersji takiej mocno roboczej. Weź te żarówki, po co te żarówki? Weź pan to. Kurwa Andrzeju. O, i tutaj musimy zapiąć prąd. I zobaczcie, co się tutaj zadzieje teraz. To jest mega, to mi się bardzo podoba. To jest nie byle co. O, znowu nam się zapala dioda czerwona. Tak, widać ją, widać. Zaraz wystartuje system. I popatrzmy, co się tutaj nam zadziewa. Startuje sobie Raspbian bez żadnego problemu. I teraz taka ciekawostka, że w tym Raspbianie tak naprawdę nie ma żadnego graficznego systemu, startuje tylko przeglądarka w trybie kiosk. Poczekajmy sekundę, może dwie, może trzy, może cztery.
Kurde. Jak na prezentacji Billa Gatesa. Coś nam tutaj nie wystartowało, ale to się tym nie za bardzo nie martwimy, bo zrobimy sobie tutaj tak. Przerzućmy się na chwilę na komputer do góry. To się zdarza, zwłaszcza w takich wczesnych projektowych rozwiązaniach. Robimy sobie pi, logujemy się do monitora, bo tak sobie nazwałem roboczo ten monitor z Raspbiankiem, który będzie służył do zarządzania Domoticzem. Dobra. Chwila skupienia. No i dobra, ponieważ nam nie wystartowała ta przeglądarka w sposób prawidłowy, czasem się tak zdarza, no to nie ma co, strzelimy szybki restart i będziemy patrzeć, co się tam dzieje. Kurde, zawsze do góry, na dół pomyłki. Tą kamerą kręci tam pająki na ścianie. Panie majster, zrób pan coś, no. Dobra, idzie, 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 idzie. Idzie, idzie, idzie. A może nie? Szło, szło, szło. No i dobra, startuje nam kiosk. A, jeszcze zapomniałem wam powiedzieć w międzyczasie, że ten, jak on się nazywa, no, te Arduino jest połączone kablem USB do tego, jak on się nazywa, do tego Raspberry Pi, które robi za Domoticza, tak? To jest jakby jasne. Dobra, co bardziej kumaci z Linuxa zauważyli, że po wystartowaniu Domoticza ten parametr, o ten tu, był, że nie był taki, jak powinien być, tylko był taki extend, tak? To się nazywa extend. Czyli on sobie coś tam robił, nie wiem dlaczego. Dobra, słuchajcie, to nie ma tutaj paniki w oczach. To nie znaczy, że nie zapalimy teraz światła w domu. Nie zaświecimy, czyli robimy tak o, restart sesji. Logujemy się do monitorka, tak? Bo monitorek dalej nie trybi i zrobimy mu jeszcze raz restart i już w tym momencie powinno podejść moja nieuwaga, moja nieznajomość Linuxa, moja kulpa. Aleś teraz przywalił, człowieku. Skup się na hasło. 8. 5. Dobra, pyk. Poszło? Poszło, dobra. Rób pan reboota.
No i jedziemy tam, kurde, zobaczyć, w którą stronę. Kurwa, zawsze nie w tę stronę, dobra. I co nam się robi? No teraz już powinno pyknąć, bo jak nie, to idę do domu. Loguję się, loguję, startuję, startuję. Tak. Widzicie, nie zwróciłem uwagi, bo to jest standardowo, że jak się tam źle zamknie tego Linuxa, to on sobie myśli, że ten proces to cały czas trwał i przy kolejnym restarcie urządzenia, jak się proces prawidłowo nie zamknął, to Linux myśli, że on działa cały czas, a on tam średnio tak pyka, nie? Bo obraz, który powinniśmy uzyskać, powinien wyglądać tak. Pięknie. Dobra, to teraz zrobimy pauzę i troszkę przybliżę ten monitor albo kamerę do niego, bo teraz ciekawsze rzeczy będą się działy na tym monitorze, a nie na ogóle. Dobra. No dobra, tak na szybko. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. O, może go będę trochę naciągał. Teraz popatrzcie, tutaj na każdym z tych kafelków jest żarówa. Ja sobie to nazwałem biurko 1, biurko 2, biurko 3. Jaka jest zależność? W momencie, kiedy nacisnę żarówkę, to dostaliśmy komunikat, że przełącznik został wyłączony. Czyli Arduino dostało informację, musicie uwierzyć na słowo, a pokażę Wam, powinna się zaświecić dioda odbioru komunikacji. O, widzieliście? Była komunikacja. Tutaj się pojawia. Jeszcze raz. O. I w tym momencie, zależnie od tego, jaka tu jest w danym momencie wartość, czy żarówa się świeci, czy żarówa się nie świeci, to tak będą reagować przekaźniki, o których wspominałem, czyli te, tudzież te. Tam nie będę wspominał o szczegółach, że trzeba w programie zmienić, czy mają być wysterowane no, wartością tą wysoką czy niską, tak? To jest jakby tam inna rzecz. No i dobra, no to i mamy sobie tutaj te cudowne przełączniczki. Możemy to sobie zdeterminować jako gniazdka, ta sama zasada. Co przekaźnik będzie włączał, co wyłączał, to już jest inna sprawa. No i co tam dalej? Co prawda tutaj się w tytule pojawiła stacja pogodowa, więc należałoby do tego nawiązać. Nie będę Wam tutaj pokazywał, jak ten DOMOTICZ tam działa, bo to jest pierdylion takich filmików na YouTubcu, więc zobaczmy, co ja tutaj właściwie porobiłem. Mamy wskaźnik Wskaźnik pyłów zawieszonych PM 2,5. Jeszcze tu zapomniałem dodać, bo powinien być 10, ponieważ ten czujnik oferuje te dwie wartości, monitoruje. No i pięknie tutaj sobie można popatrzeć na logi, tam nie, cudownie. Tutaj widać, że dużo lutowałem. Później to zaczęło spadać, spadać. Ostatni miesiąc, no to bez sensu, bo to zostało uruchomione dosłownie chwil kilka temu. Mamy tutaj podgląd na ciśnienie atmosferyczne. Tutaj się nie sugerujcie tym, że jest tam troszeczkę nieczytelne. To jest spowodowane tym, że ten wyświetlacz nie jest do końca jeszcze skonfigurowany tak, jak powinien być pod tą konkretną rozdzielczość. I zasada jest taka sama, że tutaj sobie można zobaczyć, jak to ciśnienie wędrowało przez cały dzień. Dobra, co tu jeszcze mamy? To było to temperatury. No i tutaj tak samo jest temperatura i wilgotność, ale musicie uwierzyć, że jest tutaj zrobione i podana temperatura 27,5 stopnia i 31 wartość wilgotności 31%, tak? Punkt rosy, nie wiem jak on se to oblicza, ale jest cudownie. Można się spodziewać tej rosy, jak się zrobi 8 stopni na dworze. Stacja stoi w pokoju socjalnym, za chwilę wam pokażę. Łączy się przez Wi-Fi, bo to też jest niezła petarda. Jeśli chodzi o możliwości nie tylko takich prostych jakichś zastosowań, jakaś tam stacja pogodowa, weź pan co pan kądy. No i tutaj pulpit, na pulpicie oczywiście nam się też prezentują te wszystkie przełączniki oraz ciśnienie, temperatura, ciśnienie atmosferyczne i PM-y, tak? Pyły zawieszone. No dobra. To by było, jeśli chodzi o część tego systemu. Natomiast jeśli chodzi o zarządzanie, bo można tym zarządzać z każdego punktu na niebie i ziemi, taki system cudowny, to sobie zobaczmy teraz, jak to wygląda w przeglądarce, tak? Czekajcie, bo ja z tym gimbalem to ja to nie dam rady, kurde. To sobie możemy już zamknąć. To sobie zminimalizujemy. No i co? Odpalmy sobie przeglądareczkę. No i w przeglądarce już znajomy ten pulpit. Tutaj widzicie, już rozdzielczość jest prawidłowa, bo te napisy na siebie nie nachodzą. Temperatura 27,5, wilgotność 30. Cudownie.
Konfiguracja Domoticza, no to tak jak wspominałem, nie będę tutaj opowiadał o tym, bo tu jest pierdylion różnych ustawień, których ja jeszcze nawet nie wiem, co to są. Tu są czujniki i przełączniki, które zdeterminowaliśmy, tak? Gdzie mamy naszego cudownego PM10, z którym miałem mega problemy. Już zacząłem wątpić w swoje umiejętności elektroniczne, a się okazało, że miałem wyjątkowego pecha, bo dostałem dwa razy uszkodzony czujnik. Dobra, no to Domoticza zamykamy. Już jest nam niepotrzebny. Przechodzimy do tak zwanej, jak ja sobie to nazwałem, stacja Meteo Smog. Co my tu mamy? Całość oparta jest na takim cudownym rozwiązaniu, które się nazywa ESPeasy. Spróbuję Wam to teraz pokazać. O, to jest takie małe cudo techniki. Czekajcie, dam głośniej światłem. Dobra, jest głośniej światłem. Którym sobie możemy tutaj, które możemy sobie programować i różne kombinacje z tego ustrojstwa sobie wyprodukować. Tu również nie będę ściemniał, że się na tym znam, bo się kurde nie znam. Ale generalnie bardzo mi się podoba to ustrojstwo. Ma wbudowany moduł Wi-Fi na 2,4 giga z wersją anteny paskowej takiej na płytce, czyli raczej na duże zasięgi to tam nie można liczyć, zwłaszcza jak się to jeszcze zamknie w jakiejś obudowie. No w każdym bądź razie do tego cuda można podłączyć różnorakie czujniki, przełączniki, przekaźniki, no i tym sterować przez internet, tudzież przez swoją własną wewnętrzną sieć Wi-Fi. I co to robi, jak to się ma do naszej stacji pogodowej? No mianowicie to, że jakby na to popatrzeć, to mamy menu tego modułu. No i tu się znowu nie będę zagłębiał w szczegóły, co, gdzie, co, jak, do czego, jak to konfiguracyjnie wygląda, jak to kontrolować, co z tym się robi i co się z tym je. Bo tu jest, tak jak wspomniałem, dużo różnych urządzeń. Takie o, to są, to nie takie byle co. W każdym bądź razie w tej tabeli device, czyli device po polsku, To jest takie, o widzicie, tutaj to jest nasz czujnik smogu, który w tej chwili pokazuje 5,8, 6,8, cudownie, górskie powietrze. No niestety to jest pomiar robiony wewnątrz pomieszczenia, tak jak już wspomniałem w socjalu, za chwilkę tam podejdziemy, zobaczymy, jak ta stacja wygląda. No i teraz co mamy tutaj dalej, panowie i panie, a mianowicie czujnik BMP 280, który to nam oferuje następujące dane, czyli pomiar temperatury i pomiar ciśnienia atmosferycznego. Cudownie. Oraz następny czujnik DTH 11, ja mam założone 22, który nam z kolei pokazuje również temperaturę i wilgotność. Te wszystkie dane z tego oto właśnie małego pierdzi bączka wysyłane są przez Wi-Fi do naszego Domoticza i DOMOTICZ tutaj sobie korzysta z tych pomierzonych wartości, które z kolei nam wyrzuca na pulpit, które z kolei możemy sobie obserwować. Jakby to kogoś interesowało, jaka była rok temu pogoda, znaczy w sensie temperatura, albo w którą stronę pierdło ciśnienie. Bajer. No dobra, i co? I co jeszcze? No to teraz by trzeba było zobaczyć tą naszą super cudowną stację pogodową. Dobra, to robimy pauzę i lecimy do stacji. Dobra, głucho, ciemno, wszędzie, co to będzie, co to będzie? Ano to będzie prezentacja stacji pogodowej. Korzystam z tego, że jest ciemno, więc zrobię tu trochę mały porządek. Mianowicie, co to za niebieski czort? No dobra, niebieski czort. Niebieski czort jest niebieski, dlatego że jest tam dioda kontrolna od modułu Wi-Fi. Sorry ryby, nie pośpicie, muszę was zaświecić, bo się muszę pochwalić. Kurde, miało być porządek. Weź pan to. Na tą osłonę, tak zwaną osłonę radiacyjną czekałem i czekałem, że już prawie zrezygnowałem z niej. W każdym bądź razie to jest taki fajny bajerek, który powoduje to, że jest tam swobodny przepływ powietrza, tak? No dobra. No to takie, może znacie, jak Instytut Meteorologii ma swoje działki i tam takie ma takie o właśnie takie o, że tam deszcz nie naleci, nie, ale smrody i powietrze doleci. No i co mamy tu w środku? Popatrzcie.
Ten mały cwancik to jest BMP 280, już zapomniałem, co on mierzy. To duże srebrne pudełko z wentylatorem to jest nasz czujnik smogu. Wentylator zasysa powietrze. Przepuszcza przez kanalik taki, który jest z jednej strony zakończony, a właściwie jest tam zamontowana dioda laserowa, która oświetla sensor i wszystko, co przeleci, przetnie te światło, powoduje zliczenie tej jednostki jako zanieczyszczenia. A że czujnik działa, to tutaj jest taka dioda migająca, nie wiem, czy ją tam widzicie. No a z tyłu tutaj z kolei jest czujnik DTH 0,22, czy tam DTH 22, bo już nie pamiętam, jak to jest zrobione, nazwane. W każdym bądź razie tak, żeby się nikt nie przyczepił, to ta instalacja kablowa to jest taka mocno tymczasowa. Później wszystko wróci na to, znaczy zostanie pospawane na tej płytce uniwersalnej, tak żeby tych kabli było jak najmniej. Po pierwsze, żeby się nie plątały, po drugie, żeby to estetycznie jakoś wyglądało. Moduł jest spawany na takich goldpinach dystansowych, także jeszcze trochę roboty jest. No i co? No i takie coś zarzucamy. No weź no się zamknij. O. Zarzucamy takie coś na parapet i na parapecie, może nawet trochę dalej od parapetu, bo podejrzewam, że wzdłuż budynku to mogą sobie tam wędrować jakieś prądy ciepłego powietrza. No i takie coś nam mierzy, tak? Czyli mamy komplet. Są pytania? Nie? No i super, bo i tak bym nie umiał odpowiedzieć. Nara, cześć.